Dziesięć, dziewięć,
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go!
Lecicie prosto, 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 a potem w prawo.
No dobrze, a ty, ty pamiętasz o tym, żeby oddychać, czy... Tak? To nie zapomnij na trasie, nie? Dobra, tutaj nie przedłużamy, piąteczka.
Z piąteczką.
Trzy! Tylko 30 lat, żeby wyglądać tak dobrze, no.
No, no, myślę, aha, jeszcze tylko.
A może pozostawimy to bez komentarza po prostu. Ważne, że będziemy w telewizji, tutaj kiwamy. Jeszcze?
Ja proponuję, ponieważ podajniki biegną w tempie ślimaka, to wszystkich puścimy, co?
Ty, A ja patrzę na twoją czapkę, lubisz łowić ryby?
To jest czapka niewidka.
Nie, o! O, o!
O, fryzjera, do nas, do środka prosimy, do środka.
Jak masz na imię? Jak? Jennifer! Słuchaj, jest Jennifer, a ty możesz być wtedy Johnny, okej? Jak masz na imię? Remigiusz, Jennifer i Remigiusz. To brzmi to, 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 to doskonale. Poznajcie, a masz kogoś?
Gdzie? A co jest unk bia?
Super.
Unk bia?
UNK. I ty jesteś nauczycielem języka polskiego?
Unk bia? No bia
Go! A wy tutaj kto jest razem, a kto próbuje odbić? Nikt nie jest.
A, a kto wam szyje ubrania?
Terenowa masakra. Rafał.
Aha.
Król Rafał.
Tak, rozumiem.
Sieciówka się Trzy, dwa, jeden, go!
Trzy, dwa,
A wy jesteście parą? Nie jesteście rodzeństwem, a chcecie być parą? Czemu nie? Fajny jest, dobrze zbudowany. Pamiętajcie, jak się was urodzisz i od małego to ślizga wziąć.
Ale pewnie mógłby mieć więcej kasy, wiesz?
A nie, bo musimy, muszą wystartować, bo zaraz mu pęknie koszulka.
No jasne. Trzy, dwa,
Trzy, dwa, jeden, go!
Gonimy szpinaka, gonimy.
E, wy długo już żyjecie w trójkącie? Cały czas. I co? Nie, jest, nie jesteś za... A nie jesteś zazdrosny? A, to dobrze. O kolegę. Trzy, dwa, jeden, go!
Prawdziwa miłość zazdrości nie zna.
Dobrze, w końcu ktoś. Szkoda, że... Szkoda, że...
Czy mogę wyrazić mój wielki szacun?
Szkoda, że chłopak.
Szacun naprawdę, taka szczera odpowiedź.
Kurde. Ja mówiłem, że jestem wolny, ale faktycznie nie dopowiedziałem, że szukam dziewczyny. Sorry.
Trzy, jeden, go!
Trzy, dwa, jeden, go!
Pasy, pasy, lecimy wszyscy.
Dobrze, dobrze.
Dobra, dzieciaki. A nie, tam już nie biegniemy za nimi chyba, nie wiem. No, a my pójdziemy tam na ten, na dmuchańca i potem wybierzemy tam na metę.
Dlaczego dalej już nie, nie
Bo tyle aż nie przebiegniemy za nimi.